Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. No dzisiaj postanowiłem przedstawić wszystkie te zapachy, które tak naprawdę najbardziej lubię, najbardziej cenię, najbardziej doceniam. Typowo z lat dziewięćdziesiątych, które są do dzisiaj wielkimi hitami. No jednego z nich niestety już z nami nie ma. Został wycof- wycofany kilka czy kilkanaście lat temu. No szkoda, ale jak najbardziej pojawi się tutaj w tym moim rankingu. Nie będę tutaj gdzieś długo się tak naprawdę wypowiadał na temat tych zapachów, bo nie dość, że jednych już po prostu była gdzieś recenzja, jest zamieszczona u mnie na kanale, także jak najbardziej zapraszam do obejrzenia, jeśli ktoś faktycznie jeszcze nie widział tych recenzji, tych perfum. Yy, tak, a pozostałe tak naprawdę, których jeszcze nie zrecenzjonowałem, tak naprawdę pojawią się w okresie wiosenno-letnim, bo to myślę, że to dla nich najlepsza aura, najlepsze środowisko, a tak jak zawsze gdzieś wspominałem w moich materiałach, że ja raczej to, co omawiam, co recenzuję, kieruję się głównie tym, na jaką porę tak naprawdę nadawają się te perfumy. Także no, nie, nie chcę też omawiać właśnie perfum typowo letnich czy wiosennych w okresie zimowym, bo tak naprawdę no, skupiam się na tym napra- tak naprawdę, co mamy za oknem. No tak, jakoś sobie to postanowiłem i chcę się tego po prostu trzymać. Dobrze, także pokrótce dwa, trzy słowa o tych perfumach. I co? I tak naprawdę przechodzę do pokazania i właśnie krótkiej, krótkiego omówienia tych zapachów. Pierwsze perfumy, może faktycznie te, które już niestety są no poza perfumeriami, poza półkami perfumerii, niestety nie są dostępne już. Nie wiem dlaczego tak naprawdę je wycofali z produkcji. Chyba być może no tam coś jest tak naprawdę na rzeczy. Głównie chodziło o Toma Forda. Ale czy to jest prawda, tego nikt tak naprawdę nie wie. Jeśli chodzi o Toma Forda, to tak naprawdę chodzi o to, że Tom Ford kiedyś był mm, dyrektorem domu mody Gucci. Później przeszedł, że tak powiem, no po jakimś czasie pod swoim szyldem po prostu zaczął produkować i tak naprawdę ubrania, jak i perfumy i różnego rodzaju kosmetyki. Także gdzieś pogłoski chodziły, że jeżeli faktycznie Tom Ford odszedł, to za jego kadencji wszystkie te perfumy, które zostały wyprodukowane tak naprawdę, no to gdzieś jakby to miało zniknąć i też tak się stało. Mowa tutaj oczywiście o Gucci Envy. Ja mam tutaj pusty flakon. Mam jeszcze jeden flakon z płynem, który po prostu już jest zepsuty tak naprawdę. No szkoda, szkoda, bo wielkie perfumy.
Ale powiem Wam szczerze, że jeszcze tutaj są wyczuwalne na atomizerze. Ta butelka ma dobre kilka lat, ale cały czas ten aromat tak naprawdę no jest wyczuwalny. Bardzo moim zdaniem takie nocne perfumy wieczorowe, wyjściowe jak najbardziej w klimacie takim kawowo-czekoladowym, ja to tak zawsze je nazywałem, bo tak po prostu ja, yy, nie wiem, tak odczuwałem ten zapach właśnie w postaci takiej czekolady, yy, takiej skóry. Na pewno był to zapach jak najbardziej słodki, taki wieczorowy, otulający, ale to nie był przede wszystkim ulep. To po prostu były perfumy z wielką taką klasą, takie bardzo wyjściowe. No coś wspaniałego dla mnie. Gucci Envy z dziewięćdziesiątego ósmego roku. No szkoda, że nie ma już ich tak naprawdę na rynku. Już w ogóle tak naprawdę nie widzę ich, żeby gdziekolwiek na aukcjach się pojawiały. Owszem były, ale za bardzo duże pieniądze. Teraz już w ogóle nie ma tych perfum. Nie wiem, chyba wszystko tak naprawdę zostało wyprzedane. Yy... A pozostali tak naprawdę chyba nie chcą ich sprzedawać, bo wiedzą, że to jest no faktycznie biały kruk. Także pierwsza pozycja z lat dziewięćdziesiątych, którą bardzo szanuję, którą bardzo lubię, czy też lubiłem, no bo no nie ma ich, ale jak najbardziej zapach pozostaje chociażby na atomizerze, czy właśnie w głowie, jak najbardziej je lubię. I doskonale pamiętam Gucci Envy. Dobrze, kolejna woda toaletowa, no to nic innego jak jeden zapach, który tak naprawdę, jeden, jeden z tych zapachów, który tak naprawdę lubię, bardzo szanuję i to jest u mnie chyba w top trójce tak naprawdę. Są te perfumy. Chanel Allure Homme z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Yy, recenzja oczywiście jest do nadrobienia, jeśli ktoś nie widział. Yy, dwie nawet recenzje, bo właśnie tej, owej właśnie jak najbardziej aktualnej yy, wody, która jest dostępna w perfumeriach, jak i oczywiście yy, z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, z roku premiery właśnie Allure Homme od Chanel. Także serdecznie zapraszam, no coś wspaniałego. Jeden z moich najlepszych i na pewno jeden z, z najlepszych w mojej kolekcji, jak i najlepszych właśnie z lat dziewięćdziesiątych. Dobrze. Kolejne perfumy. Też będzie recenzja, jak najbardziej na okres wiosenno-letni. L'Odyssée pour Homme Issey Miyake. Tutaj no przebogactwo konwalii, yuzu, nut wodnych, białych kwiatów, no coś wspaniałego. Bardzo takie odświeżające, ale z wielkim, wielkim charakterem perfumy. No, coś pięknego. Issey Miyake, L'Odyssée pour Homme Eau de Toilette.
Dobrze. Kolejne perfumy, no to to, to jest po prostu absolutny hit. Do dzisiaj jest wielkim, wielkim hitem w każdej chyba perfumerii. Jak najbardziej uniwersalne perfumy, dostojne, z wielką elegancją, klasą, nie narzucające się. Acqua di Gio, Giorgio Armani, lata dziewięćdziesiąte. Chyba dziewięćdziesiąty piąty albo szósty, chyba szósty rok, dziewięćdziesiąty szósty. Wejście tych perfum na rynek i po prostu no, rozwijają wszystko, co jest możliwe dookoła. Do dnia dzisiejszego bardzo chętnie kupowane, bardzo chętnie używane. No, strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi tak naprawdę o powstanie perfum, o wyprodukowanie perfum świeżych, eleganckich zarazem i na każdą okazję tak naprawdę. Acqua di Gio, podstawowa wersja wody toaletowej. Dobrze. Kolejne perfumy. Tak. Też będzie oczywiście recenzja. Jeden z największych hitów tak naprawdę mm, tego domu mody, jeśli chodzi o perfumy dla mężczyzn. Carolina Herrera dwieście dwanaście. No tutaj przebogactwo jak najbardziej takiego składniku jak skoszona trawa, nuty zielone, nuty morskie. Też bardzo taki y, odświeżający zapach, a zarazem z wielkim, wielkim charakterem. Nie ma czegoś takiego drugiego moim zdaniem. To jest po prostu Carolina Herrera dwieście dwanaście. Yy, tak, myślę, że raczej do pokolenia bardziej młodszego, jak najbardziej, ale myślę, że świetnie spiszą się też dla starszych panów. Nie mam tutaj nic, tak naprawdę nic do zarzucenia, kto te perfumy powinien nosić, a kto nie. Myślę, że to jest jak najbardziej uniwersalny zapach właśnie dla panów w młodym czy też w starszym wieku. Acqua di... Oj nie, Acqua di Gio, tylko yy, Carolina Herrera dwa tysiące, tak, dwa tysiące, yy, dwieście dwanaście. No, za dużo tych nazw tak naprawdę czasami. Yy, no tak, ale przecież można się pomylić. Nikt nie jest idealny tak naprawdę. Yy, tak, kolejne perfumy. I to już będą ostatnie tak naprawdę. Wielki, wielki hit yy, do dzisiaj. Myślę, że do dzisiaj jak najbardziej szanowane i przeze mnie, jak i przez grono ludzi, którzy faktycznie interesują się tematyką perfum, jak i takich po prostu no, ludzi, którzy tylko i wyłącznie używają perfum, nie czytają żadnych ciekawostek na ich temat i tak dalej, i tak dalej. Po prostu idą do perfumerii i wybierają właśnie ten zapach, bo znają go, znają go od wielu, wielu lat. I tak naprawdę spotkałem się też z takimi ludźmi, którzy faktycznie no, nie chcą innych perfum, bo związali się z nimi na tyle mocno, że po prostu, no mówiąc wprost, nic innego nie istnieje dla nich oprócz właśnie tej wody toaletowej. Powiem szczerze teraz jeszcze taką ciekawostkę. Ja bardzo lubię te perfumy, ja bardzo je szanuję, jak najbardziej. Yy, bardzo mi się podoba ten zapach, tylko ja nie potrafię ich nosić, ze względu na to, że po prostu źle się na mnie układają. One z biegiem czasu gdzieś potrafią mnie za bardzo mm, zmęczyć, przytłoczyć. Yy, na kimś jak czuję te perfumy, to faktycznie no aż im zazdroszczę. Tak świetnie na nich pachną. No na mnie jakoś tak, nie wiem, duszno, naprawdę duszno. Jakby nie chciałem się rozwinąć, te składniki, te nuty zapachowe, nie wiem. No kto wie, no może spróbuję faktycznie w tym roku na wiosnę, zobaczymy. Może zmieniła się moja skóra, nie wiem. Ale jakoś no żałuję, że faktycznie no nie mogę mieć flakonu, nie mogę ich używać. No bo tak naprawdę no, no tak jak powiedziałem, no źle się na mnie układają. Oczywiście bardzo tego żałuję. Yy, tak, bez korka tutaj mam Chanel Platinum Egoist. Korek kilka lat temu komuś odsprzedałem. Znaczy może źle powiedziałem, czy, że od, odsprzedałem, ale oddałem, bo ktoś miał właśnie tą wersję w tej takiej butelce, ale nie miał yy, właśnie korka. Tak jak ja teraz. Yy, po prostu stwierdziłem, że jeżeli faktycznie potrzebuję, ja tutaj praktycznie nic nie mam w tym flakonie, resztki jakieś, no to po prostu oddałem ten korek, yy, jeżeli ktoś go faktycznie potrzebował. Oczywiście serdecznie pozdrawiam, może ta osoba będzie oglądała kiedyś ten materiał i sobie przypomni, że faktycznie potrzebował tego korka od Chanel Platinum Egoist. No tak, no przebogactwo właśnie moim zdaniem tutaj ziół, nut takich świeżych jak najbardziej. No tutaj jest, moim zdaniem, to jest najwyższa pół, jedna z najwyższych półek yy, domu mody Chanel, jeśli chodzi o składniki. Nie ma co tak naprawdę się rozgadywać na temat tych perfum, bo moim zdaniem <clears throat> Są to perfumy, które powinno się przede wszystkim sprawdzić. Nie czytać o nich, nie słuchać o nich i tym, i tym tylko i wyłącznie się kierować. Nie, owszem, można poczytać, owszem, można posłuchać, ale to są perfumy jak najbardziej do przetestowania przed zakupem. Je po prostu trzeba zrozumieć. Tak jak u mnie w moim wypadku, no niestety źle się układają, męczą mnie, ale oczywiście nie skreślam tych perfum. Są jak najbardziej eleganckie, klasyczne, ponadczasowe. No i zazdroszczę wszystkim tym tak naprawdę, którzy potrafią używać tych perfum, czy też no fajnie na nich się układają. Zazdroszczę Wam. Tak, no coś niesamowitego. Ja tutaj po prostu jak sobie wącham ten atomizer, to jest wszystko ok. To jest no świetnie odbieram ten zapach, jak najbardziej na plus. Ale gdy już y, tak naprawdę użyję ich globalnie, w postaci chociażby dwóch y, chmurek, no to dzieje się źle. No, za duszny jest ten zapach dla mnie. Nie chcę się rozkręcić, nie chcę się właśnie jakoś, nie wiem, ulotnić, jakby ta nuta alkoholowa. No nie wiem, no po prostu, tak jak powiedziałem wcześniej, zazdroszczę wszystkim tym, którzy no fajnie, świetnie pachną tymi perfumami. Chanel Platinum Egoist, czyli flanker Egoist. Chociaż nie wiem, czy to flanker można nazwać flankerem, bo to są dwa różne zapachy tak naprawdę. Moim zdaniem to jest Platinum Egoist, a nie Flanker Egoist. Podstawowej to wersji tej z dziewięćdziesiątego roku tak naprawdę. Dobrze. To tyle z mojej strony, jeśli chodzi o moje najlepsze właśnie, czy też jedne z najlepszych perfum, bo może faktycznie coś pominąłem, jeśli chodzi właśnie o zapachy z lat dziewięćdziesiątych. Wielkie klasyki, które do dziś tak naprawdę królują w perfumeriach i chętnie, naprawdę chętnie są sięgane przez koneserów perfum, czy też przez zwykłych tak naprawdę użytkowników, bo są bardzo mocno związani z tym jednym zapachem i po prostu no nie chcą nic innego, czy właśnie wspomniane Platinum Egoist, Acqua Di Gio, czy chociażby Allure Pour Homme od Chanel. Postaram się zrobić materiał taki dla pań, to jak najbardziej. Też sobie wyszukam takie no te prawdziwe perełki z lat dziewięćdziesiątych, które no bardzo, bardzo lubię.
Yy, tak, to chyba byłoby na tyle z mojej strony co do tych zapachów. Tak jak wspomniałem, pokrótce kilka słów, bo no nie chcę się rozgadywać, nie chcę też, żeby ten materiał trwał nie wiadomo ile, bo każde perfumy doczekają się swoich recenzji, czy też po prostu już są u mnie na kanale. To był po prostu taki mój ranking tego, co tak naprawdę najbardziej lubię właśnie z lat dziewięćdziesiątych. <clears throat> Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam do komentowania, jakie Wy tak naprawdę lubicie zapachy, które są najlepsze te z lat dziewięćdziesiątych. Yy, oczywiście panie też proszę jak najbardziej, żeby już tutaj wpisywały swoje perfumy, czy też swoich mężów, yy, którzy, którzy tak naprawdę używają właśnie tych zapachów z lat dziewięćdziesiątych, jak najbardziej wskazane, poczytamy sobie o tym. <clears throat> I co tak naprawdę? Yy, oczywiście zapraszam wszystkich na Patronite oraz Instagram. Zapraszam, tak jak wspomniałem, do subskrypcji kanału. Tak naprawdę widzimy się w y, przyszłym odcinku pachnącym jak najbardziej z kolejnymi moimi tutaj ciekawostkami na temat perfum. Yy, tak, trochę może faktycznie jestem rozkojarzony, ale tak jakoś myślę o tych zapachach. Tak dużo w głowie mi chodzi pewnych rzeczy, yy, że faktycznie mógłbym coś jeszcze dopowiedzieć, czy też nie. Ale no, no nie chcę gdzieś przedłużać tego materiału. Może faktycznie zrobię taki materiał yy, bardziej dokładny, jeśli chodzi o ogólnie perfumy właśnie z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. No bo to może być faktycznie interesujący temat dla koneserów, czy, do, czy też dla ludzi, którzy faktycznie no, kochają te perfumy z tych lat dziewięćdziesiątych czy osiemdziesiątych i chcieliby faktycznie posłuchać, co ja mam do powiedzenia na temat tych zapachów. Yy, tak, ostatnio ktoś właśnie tak naprawdę też mi napisał, co mnie bardzo zaciekawiło, bo ja się jeszcze nigdy nie spotkałem z taką teorią, przynajmniej ja tak nie myślę. I nikt z moich znajomych, z tych wszystkich, których znam w moim życiu, no nigdy w życiu tak naprawdę nie powiedział, że trzydzieści lat to jest mało być na rynku, jeśli chodzi o perfumy. No nie wiem, no bardzo się tym zdziwiłem, może faktycznie pomyślałem, może opowiadam bzdury. Chodzi o materiał związany z perfumami wszechczasów. Yy, no nie wiem, no może faktycznie dla kogoś jest trzydzieści lat mało, no dla mnie to jest dużo. Yy, tam była wzmianka też o tych właśnie latach, że dużo to jest dopiero pięćdziesiąt. Że jeśli faktycznie perfumy mają pięćdziesiąt lat i są na rynku przez cały czas, no to wtedy jest dużo.
A te, które trzydzieści, no to mało wyszło. No nie wiem. No nie będę dyskutował, może faktycznie ja mam inną rację, ten ktoś ma inną rację, czy też, czy też tak naprawdę wszyscy moi widzowie, wy państwo macie inne racje, no bo tu nie chodzi o spór żaden, o, o, o żadną opinię i tak dalej, tylko po prostu no każdy wyraża tak naprawdę swoje zdanie. Ale no trzydzieści lat to jest dla mnie dużo, no tego będę się trzymał, tak naprawdę. <clears throat> Dobrze, nie przedłużając, pozdrawiam serdecznie wszystkich i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym pachnącym materiale. Pozdrawiam, cześć.